Były. Oj, tak, tak.
Mhm.
No to co? Kto ma fart, ten wygrywa. To jest face to face jeszcze!
PS5 Face to Face Nightmare.
A, no to
No.
No.
fajnie. Okej.
No, no.
Okej. No
<laughs>
O.
to mówię, kto
Bartek jaki
No.
ma fart, ten wygrywa, no.
zdziwiony.
Zobacz.
Czyli na pewno nie ty.
Kto ma farta i umiejętności.
Ja nie mam farta.
O kurde, do tyłu trzeba.
Tak.
Ja nigdy nie mam farta.
Możesz ty.
Oj.
Chyba że w MTA mam farta co najwyżej.
Ha. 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 Co się tam wydarzyło w ogóle? A!
O!
<laughs> No tam się wydarzyło, Hogaty.
<laughs>
No tam się.
Ale co tam się z tyłu wydarzyło w ogóle, że ktoś tak został w tyle?
Co? Zacząłem ich stukać.
No ja, bo ja chciałam ich zepchać i ja sama się zepchałam, tak jakby.
Haha.
My grandpa, uuu.
No dobra, no dobra. Jest to jakaś odpowiedź na to pytanie, faktycznie.
Damian, chodź tu!
O! <laughs> Kogo tego wywalił?
Dobrze, dziada.
Ale ja nawet nie dotknęłam Hogatego.
Oh shit.
No jak nie?
No jak?
No u mnie nie.
No po prostu po tobie poleciałem.
Dotknęłaś.
Nie, ja obok ciebie przyjechałam.
No, tak było.
A to dobre było.
No jak? Co ty w ogóle mówisz, Wiolcia?
No u mnie wyglądało tak, że obok ciebie na styk przejechałam.
Nawet Damian widział.
Nawet ja widziałem.
Tak, widziałem.
No.
Nie, u mnie to było tak, że obok przejechałam.
Wszyscy widzieli.
Mam klipa, więc.
Wszyscy widzieli.
O nie!
O Jezus Maria, ale stanął. Przy wiolce, znaczy co?
O!
Czym jedziecie?
O!
<laughs> Siema.
Cofaj!
Aha!
O cię kurde,
Ja, co?
Co jest?
co się stało?
Bartek, czemu mnie...
Jakim cudem ja się zniszczyłem?
No nie wiem, no to pytanie do ciebie jest, Bartek.
Ciekawe.
Ale ja byłem boczkiem, ja się turlałem.
O, zgięty to.
Ty chciałeś mnie...
Bączkiem byłeś?
Zapraszam was do bycia.
A ty chciałeś mnie walnąć i nagle wybuchłeś.
O cię kurde!
Co to?
Ja cię walnąłem.
No tak i nagle wybuchłeś.
A nie, że chciałem cię
50 RP.
A za mnie!
walnąć.
Tryki.
O kurde, o nie!
Bartek! Bartek!
Dawaj.
Dobrze, Nie, nie przeżyłem.
Dobra, dobra.
Dobra.
O, i tu są fajne teleporciki zrobione, by the way, nie?
Mhm.
No.
Że nie musimy się odwracać, nic takiego, po prostu jedziemy cały czas swoją drogą, cały czas W trzymamy.
Dobra. Tak.
Bartek?
Jedziemy.
O nie.
O ty.
Tu jest pełna moc po
Dobra.
Blueq!
prostu na mapie.
Dobrze.
Dobra.
Weź go tam rozwal,
Oh shit.
Sam się rozwal.
jednego z drugim i trzecim.
Lamwan.
O.
Ty się rozwal.
Dobra, dawaj.
Chwilę się na tobie rozwalę.
Ściga.
Dosłownie i przenosi! <laughs>
Oh shit.
Ej, w ogóle wiesz, że ja to nie było specjalnie jak
Dobra.
Wiem.
coś, nie?
No właśnie wiem, to jest piękno.
Ja unikałem tego tylko.
Tak, i właśnie jakoś idealnie skręciłeś prosto we mnie, nie? Tak się złożyło.
No bo, nie, no bo z lewej strony miałem, o, dokładnie to, śmigło
O Jezu.
No.
leciało z lewej strony, więc zjechałem do prawej.
No tak.
A tam ty jechałeś dziwnym trafem.
<laughs> Tak, dziwnym trafem. Takie bajeczki to
Dziwnym
Walka miejsce.
tylko...
trafem. O
O,
Aha.
Wypadł.
kurcze pieczone.
dobra.
A ty...
Okej, spoko.
Ej no.
<laughs>
Która to?
Ja się zemszczę. Ja się zemszczę.
Oho, no Wiolcia, słyszę po głosie, że to nie TheBlueq.
Aha. <laughs>
Się tam śmieje, rechocze.
Mm.
No nieźle.
Taka niby chora, nie?
Mhm.
Udawane choróbsko.
Pora na głowę chyba.
Głowę.
No to też.
No, zdecydowanie.
<laughs>
To nawet w pierwszej kolejności.
Zostaw, zostaw.
O cię kurde. Dobra, sam wyleciałem. O nie.
Jedź, Bartek.
Chociaż?
O nie, nie, nie.
Jadę, jadę.
Dobra.
Pojadę.
No
Aj, dobra.
Nie.
chodź teraz, cwaniaczki.
F1.
No ryzykowałem.
Dobra, Wiolcia out! Wiolcia wy! Pierdolona z mapy!
To prawda.
O.
Uwaga!
O nie, o nie, o nie, o nie.
O, leci. <laughs>
<laughs>
O, tak było, drogi sądzie, wysoki sądzie, tak się wydarzyła sytuacja.
Ja cię nie dotknąłem, żeby nie było.
Ale miałeś farta.
Czołg, okej.
TheBlueq.
No, nie!
No i wiatraczek, ale...
O nie, i leci.
Nie! Dobra. O, czołg.
No, czołg.
Karma. Karma wróciła.
Sam się trąbnij tam, pajacu.
Ze zdwojoną siłą. Dobra, to już nie, to już dwa ataki mi wystarczą
O
Dobra,
na ten moment.
kurde, tym przyjadę.
Wiolcia.
O nie!
Oho.
O kurde.
Wiatrak mnie sprzątnął.
Może teraz TheBlueqa ktoś tam.
No dobra. No, czołg.
Nie, wolę Wiolcie.
Ciężko.
Pierdnie.
Hogaty!
Jezus Maria!
<laughs> Idealnie na mnie. <laughs> Coś wylądował.
Tak, ale dobrze mnie nie wybiło gdzieś dalej.
No też, tak, bardzo dobrze, bardzo.
Bo to było bardzo bliskie, że mnie gdzieś wysrało po prostu.
Dobić tak Wiolcia! Oby jak najczęściej.
O kurde, mały czołg. RC czołg jest.
Mały czołg.
Blueq ma małego czołga.
RC czołg.
O nie.
Dawaj to, dawaj to.
No, żadna nowość akurat nie.
O dzięki.
O nie.
No dałem.
Kurde.
Dobra. Jadem, jadem.
Bartek!
To karma. Teraz się mszczę.
O nie, jadą po mnie.
Chcesz się spotkać z dużym czołgiem, mały czołgu?
Nie, nie chcę. Ale cię spotka pewnie. Bo to takie wolne jest.
Przykro mi, to nie jest koncert życzeń.
No tak. O nie.
Dobra, witam, witam.
Jest zdrowie nie pytam.
To jest mocniejszy, co? Uciekam! O dobra.
Ty, przetrwał.
Udało się. No.
Przetrwał lekkie zderzenie, ale tak leciutko chycło tylko.
O dobra,
Ale szkoda, że nie mogę teraz...
Ale życie ten wiatrak, życie...
przeskoczyłem. Nie, nie.
Weźcie ten mały czołg, rozwalcie
O nie,
Staram
tam.
dwa czołgi na mnie jadą, nie.
się, staram się.
No i prawie... Weźcie jeden z lewej, drugi z prawej czołgami.
Nie, zostawcie mnie.
Nie.
Dawaj Bartek z lewej.
Dawaj, Blueq, jedź!
Zostaw mnie.
Przepuszczam cię!
Dawać go!
Ja...
Żartowałem!
O nie.
O!
Ale przeżyję, no.
A, przeżył to!
Bo on jest mocny ten czołg, nie mały.
Dawać blowka tam.
Wziąłem na niego, usiadłem.
Nie, ja nie jestem blałem.
Let's go.
Usiadłem na niego i kurde, nic mu się nie stało, no.
No niedobrze, niedobra, niedobra
Dosłownie usiadł.
Dobra, no.
to.
Ja tym dalej, wolno jest.
Ale Hogatego też można powtóreczkę zrobić.
O ty kurcze!
Cześć.
Ale gdzie jest ty gnoju jeden?
<laughs> Na ciebie.
Trzecim z drugim.
Tylko na ciebie, spokojnie.
Okej, no dobra.
O, bagi rampa, o.
Tak, tak. Aha,
No to ci się w ogóle skakało.
Poskakać? <laughs>
rampa.
A, E.
Jezu, ja będę tym jechać pół wieku.
Jeszcze bardziej się z nas śmiej.
Pół wieku.
Klawiszem E.
Czyli u mnie to jest z O.
A, tak, można skakać nim, nie?
Okej.
Ojej, ojej.
Jaki to jest niefart, no.
Ojoj.
Piu, piu. <laughs>
Plum.
Dobra, co tutaj?
Jezus Maria, Blueq to nam ucieknie 300 samochodów teraz przez to.
A znowu van. No, przez ten mały tor.
No jest taka szansa.
Pierdzik.
No niestety, no.
No niestety tam, no. No trzeba go bić po prostu.
Ej.
Jak widzicie The Blueq na mapie raz, dwa,
No życie, no.
Tak.
trzy, co najmniej razy, trzy razy.
Widziałem The Blueq.
No. <laughs> Nie biłeś.
No to trzy, co najmniej trzy razy trzeba go bić.
Ale go zostawiłem.
No.
No ale trzeba go bić co najmniej trzy razy teraz, no jest trzy samochody przed nami.
No to bij go.
No jak go zobaczę, to go będę bił, no.
Bój się, Bartek.
Jest aktualnie dużym pojazdem, więc on będzie ciebie bił.
Także... No jest, no jest, no co zrobisz?
Uwaga!
Okej.
Maria, Bartek, idź do The Blue'ka.
No jak mam jechać, jak mi w oczy tej podskakuje?
No przecież ja mam rampę.
Wiolcia ci podskakuje?
Tak.
Kurczę, pieczone, no nieźle. Niemiło.
Nie, nie!
A, nie ma. Dobra, zaraz dostanę.
Uwaga!
Halloweenowy pojazd.
F1, wiedziałem, wiedziałem. Jakie uwaga, Bartek, no zrobiłeś to specjalnie całkowicie, no.
Nie! Pod miniaturkę. Dobra, dotknąłem Blue'ka chyba, ale czy wyleciał, to nie mam pojęcia.
O kur... No tak, wypadłem, tak.
Tak, wyleciał.
No to lipa już.
Nie wyleciałeś?
Wypadłem.
Wypadł.
Nie, no to ja!
Wypadł.
A, to...
Tak.
Wypadł Blueq.
To nie był debluek.
Wypadłem, mówiłem, wypadłem.
Blueq jest za mną, Blueq jest za mną.
<laughs> Sorry, sorry, Wiolcia.
Blueq jest za mną, Hogaty, dawaj go.
Myślałem, że to debluek!
O, ale ładnie.
Ale poszedł.
Ło. No.
Rekord skoczni, ty!
Tak.
Dobra, już dwa razy. Jeszcze...
Po prostu.
No i znowu.
Rekord
Ty.
O, jestem drugi jakim cudem.
skoczni.
Byłem czwarty.
Bo mnie Hogaty wyrąbał.
O, dobra.
Nie byłeś czwarty, Bartek, skoro ja jestem czwarty.
Wcześniej.
No nie, przecież ja jechałem czwarty, Bartek.
Nie, nie, nie.
A to dobra, to Wiolcia.
<laughs> Nienawidzę.
Jak mogłem jechać naprzeciwko tobie buggy rampą?
Dobra, Blueq strącony, Blueq strącony.
Nie, nie.
Nie?
Żyję. Nie.
No to...
Ale się ustawił ładnie.
No nie!
Dobra, teraz jestem wywalony. Wiolcia. Nie!
Wyrzuciłam go.
Nie!
Nie,
O, no nie, nie
Przeżyłem!
nie!
wyrzuciłaś go!
Yo!
O,
Dobra, git.
Yo!
jak?
O Jezusie!
Yo!
Yo!
To duże.
Lecimy!
Raper, kurczę, The Blueq.
Lecimy!
Ale ma farta chłop.
O nie! Dobra.
No, ale fart, ale fart.
O no.
Dobra, El Bartek, nadgoniłeś go.
Tak.
Wal go na łeb.
Bardzo chętnie.
O no, nogonię.
Kurde.
O ja cię nie zdmuchnąłem
Okej.
Wiem, to
Jest
jak coś, no.
wiatrak, to wiatrak.
przede mną, dawajcie go.
Jak
No,
No
dawajcie go, ty go dawaj!
ja się na niego nie wbiję.
no próbuję, ale on jest twardy niczym ska...
Bartek, ty go teraz masz bić.
O, wywaliłem się.
Jest! Dobrze, walnęło.
Wywaliłem się.
Teraz ty go, Bartek, musisz bić, no to jest...
Wywaliłem się.
Dumny jesteś z siebie.
Ten, Bartka wiatrak.
Tak, bo dałem Blue'kowi wygrać.
Aha.
Aha.
Zgodnie z scenariuszem.
Robisz to specjalnie, Bartek.
Wózek widłowy!
Tak, żeby się właśnie przegrywał, dokładnie tak.
Ale fajnie.
Mhm.
O, dawaj tym wózkiem, dawaj ten wózek.
Ja cię podniosę.
A to jest Hogaty!
Nie mnie, Bartek.
Chodź tutaj, podniosę cię. O kurde.
No to mówię, to jesteś ty.
<laughs> O
Gnojku.
No słyszysz, wózek golfowy!
nie. Nie, widłowy.
Nie słyszałem nic tak.
Widłowy.
Widłowy, widłowy.
Widłowy, to
Widłowy.
Widłowy.
jeszcze gorzej dla niego.
Dobra, strącony.
Nie.
Ubijemy tego wózka teraz.
Tam nie.
Zatrzymałem go chwilkę.
Jadę dalej.
Wiem, że tu się nie da skręcać.
Zatrzymałeś, nie wywaliłeś wózka?
No właśnie nie dałem rady. Chciałem go wywalić, ale nie dałem rady. Wiolcia jest pierwsza, dobra.
Nieprawda?
O, ale leci. O, ale boknie, ładnie.
O, lo.
Jest!
Ty, gnoju.
<laughs> A się obsrał.
Shiftem sobie podnosi te widły, jakby sobie Wiolcia.
Obsrał.
Aha, okej.
Shifta?
A po co ci podnieść te widły?
O kur...
O, bo widzę, że szorują, to mogą może spowalniać. Nie wiem.
<laughs>
Także daję protip.
No i Blueq znowu pierwszy, ale nudy.
No, Blueq znowu pierwszy, ale nuda.
O.
No.
No. O, tutaj dobra, trzeba jechać. O, shit.
Aha, wybuchem tak po prostu.
O, dobra.
Co ty gada?
Ale beka.
O kur... O nie.
Kill test. O, nie!
No i znowu czwarty.
Nie!
Co?
Jak
O, tu będzie ciężko.
Co?
Bo tutaj, kurde.
No musimy na wąskim przejeździe pojechać tym wózkiem.
Uuu.
Tak.
Widzę, widzę.
Wiecie, tylna ośka skrętna to...
Jak wąskim przyjazd.
No tutaj jest wąski przejazd na wózek widłowy.
Bardzo wąski.
A, bo...
Tam trzeba no wolno.
O nie. O, tu będzie problem.
No.
Dobra, jadę na pełnej.
Jak ja mam się...
Obyście mieli tam problem. To może podgonię.
No i się udało.
Aha.
O. Ładnie.
No nie, nie wypchnę się.
No bo...
O, ty, ja się przywrócę.
Nie, wywaliło mnie.
<laughs> Znowu cię
A tutaj jest ten przejazd.
Dobrze.
wyrwało.
A to nie można było tego zrobić naokoło w ogóle?
Kurde.
Chyba nie. Chociaż nie wiem.
Nie wiem.
Pewnie można było, tylko...
A, długi loading? Fajnie. Jestem czwarty.
Dobra.
Elo. <laughs>
Dobra, dziękuję.
Co, Wiolcia jednak wygrywa?
No.
Gratuluję, gratuluję.
Drugie miejsce czeka.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Nie no, dało radę chyba dookoła to przyjechać przecież, ty.
To mam jechać, zobaczyć?
Nie wiem, ja pojechałam za strzałką.
Mam wrażenie, że dookoła, bo tam nic nie blokowało przecież dookoła.
Też bym sobie to pojechał tym wąskim.
No tak, przecież to da się bez problemu to zrobić.
Nie ma.
Nie ma.
Blueq trzeci raz jedzie tą trasę.
<laughs> No dobra, ja czekam przed metą, pozdro.
No niestety.
No i bardzo dobrze.
Kurde.
<laughs> Kręca.
Uuu. Front flipy. Bartek nie.
Zatrzymałem cię! Ciesz się, chłopczyku.
No. Dobra.
<laughs>
Chłopczyku.
Raz ci darowałem.
<laughs>
Być mi wdzięczny za to.
No powoli. Jak spadnę, to wjeżdżajcie. Powiem wam. Bo to nie ma co.
Bogaty, hamuj! <laughs> Aha.
Dobra, jestem ustawiony.
Gościu.
Ale kusiło, nie?
Dawaj na pełnej.
Kusiło!
Jadę na pełnej.
Do prawej trochę.
Nie, nie, dobra, git jest.
No dobra, git.
Co ty robisz?
Git. Dobra. Wjeżdżajcie, dojadę.
Jak to co robię? No, próbuję cię strącić. No ju.
Dawaj, Blueq, będziesz drugi.
No ju. <laughs> O kurde.
<laughs>
Uuu. Nie, nie.
Wiesz, że możemy nie dolecieć?
O nie!
Ja nie doleciałem.
Udało się.